Hej, w dzisiejszym filmie przetestuję kosmetyki AA Wings of Color, kolekcja Amelii Szczepaniak, It Girl. Jestem bardzo ciekawa tych produktów, także nie mogę się doczekać, aż je przetestuję. Ja już mam na sobie podkład i korektor, także zabieramy się za test. Zaczynamy od bronzera i jest to bronzer oczywiście w kremie, kolor 02 Dark Chocolate. Zobaczymy, jak wygląda. Bardzo ładne opakowanie, naprawdę podoba mi się. Jest też lekkie, więc ciekawe, ile tego produktu jest w środku. Zobaczmy. No, idzie, idzie. O, i to jest tyle. Czy to jest dużo? To się okaże właśnie po jakości i jak będę już więcej używała tego bronzera, to wtedy stwierdzę, na ile on mi wystarczy i dam Wam znać potem pewnie jeszcze na Instagramie. No ale no tak to wygląda. Ten odcień jest ciepły, ale też nie za ciepły, jak możecie zauważyć, więc wydaje się taki wręcz idealny. Zobaczymy, jak będzie na twarzy wyglądał, ale wygląda to dość obiecująco. Także zaczynamy. Zaczynamy konturować. Gładko sunie po twarzy. Sobie daję w tych miejscach. Zobaczymy, od razu zacznę blendować, bo nie wiem, jaka jest ta konsystencja, czy zastyga, więc blendujemy. Bardzo przyjemnie się blenduje. No naprawdę, jak masełko. Ej, super. Ej, to naprawdę bardzo dobrze się rozprowadza. Chyba mi się spodoba, powiem Wam. To wygląda już mega naturalnie, ale efekt jest widoczny. Jedziemy dalej. Ja bronzer nakładam ciut wyżej i nie przyciągam mega w dół, żeby mi nie opadł policzek. Damy jeszcze sobie na nos. Ciekawe, jak ten stick na nosie będzie się zachowywał, bo mi dużo produktów z nosa schodzi. Ale ogólnie no to chyba u większości ta skóra na nosie jest taka newralgiczna.
I na żuchwę. I tutaj jeszcze na szyję, żeby zwęzić odrobinę szyję. Dobra. Patrzcie. Patrzcie, jak to się super rozprowadza. No mega łatwe. To jest naprawdę bardzo fajny produkt, to nawet jak ktoś rozpoczyna właśnie swoją przygodę z takimi produktami. Ja od niedawna zaczęłam używać takich kremowych produktów, bo jak robiłam vlogmasy, to miałam właśnie w kalendarzu adwentowym kilka takich rzeczy do konturowania na kremowo i powiem Wam, że mi się to bardzo spodobało. Zobaczyłam, jak ta skóra wygląda świeżo, delikatniej, naturalniej, więc to mnie <laughs> zachęciło do tego, żeby jednak konturować na mokro. Dajcie znać, jak Wy się konturujecie i czy w ogóle się konturujecie. No ja uwielbiam się konturować, dlatego też testuję sobie różne rzeczy. Zobaczymy, jak ta kolekcja mi się sprawdzi, ale wygląda naprawdę obiecująco. Bronzer już nałożony i nałożyłam tylko jedną warstwę, bo jestem ciekawa, jak te kosmetyki będą wyglądać, jak się nałoży właśnie jedną warstwę. Ale naprawdę podoba mi się ten efekt. Dobra, przechodzimy teraz do różu. I jest to róż także w kremie. Wszystkie te produkty będą w kremie. I to jest odcień 01 Barbie Core. Już na opakowaniu wygląda dość intensywnie. Ale ja się tego nie boję, bo ja uwielbiam róż. Oczywiście róż trzeba nałożyć w odpowiednie miejsce, żeby nie zrobić sobie takich wypieków bardzo takich dużych, wręcz kółek, bo to wygląda źle. Dlatego ja Wam pokażę, jak ja nakładam róż. I zobaczcie na ten kolor. Wykręcę go, żebyście mogli zobaczyć. No, jest bardzo intensywny. Ale my sobie z tym poradzimy. Także nakładam róż. Ja róż nakładam też wyżej, bo to nam robi też optyczny lifting twarzy, także super. Więc wszystkie produkty, w sensie bronzer, róż i rozświetlacz wyżej dajemy. Dobra, no to sprawdzamy.
No ta konsystencja jest, powiem Wam, mega. Dobra, zobaczmy. No i widzicie? Niby jest intensywny, ale na twarzy wygląda naprawdę świeżo, naturalnie i zdecydowanie bardziej delikatniej. No przepiękne. Drugi policzek. No naprawdę. Te produkty bardzo dobrze się blendują. To już mogę Wam powiedzieć. Zobaczymy później jeszcze, jak dokończę cały makijaż, zobaczymy taki efekt już finalny z całym makijażem. Bo wcześniej miałam tylko nałożony podkład i korektor. No przepięknie to wygląda. On jest taki, widzicie, świetlisty. Robi taką taflę. To jest naprawdę przepiękne. Przechodzimy teraz do rozświetlacza i to jest kolor 02 Champagne. Także zobaczymy. Ogólnie bardzo lubię rozświetlacze w tym kolorze szampańskim, jak pewnie zdecydowana większość z nas. Zobaczmy, jak wygląda. Przepięknie wygląda. No dobra, ale powiem Wam, że aż nie mogę się doczekać, aż nałożę te produkty. To mnie mega naprawdę fascynuje. Zobaczymy. I rozświetlacz daję na grzbiet kości jarzmowych, ale też tutaj w górę przyciągam. I rozświetlacz delikatnie tutaj jeszcze zejdę. Rozświetlacz jakby uwypukla nam różne rzeczy, dlatego właśnie fajnie jak damy tutaj jeszcze, nie za nisko, ale delikatnie schodząc na policzek, bo to wtedy właśnie podnosi nam ten policzek. To jest super efekt. I dobra, rozblendujemy. A takie podniesione policzki też odmładzają.
No przepięknie to wygląda naprawdę. Ten rozświetlacz daje efekt takiej właśnie tafli, takiej mokrej skóry, ale nie tłustej, bo to jest naprawdę różnica mokra a tłusta. No super, ja sobie jeszcze dam rozświetlacz między oczy, tak delikatną kropeczkę, nie za dużo. I tutaj też bardzo mała kropeczka, żeby delikatnie zadrzeć nosek do góry i na łuk Kupidyna. I tutaj uważajcie, żeby naprawdę dać tylko na łuk Kupidyna, a nie tutaj na całe usta, bo to wtedy źle wygląda. Jakby nam ta okolica się po prostu spociła, więc trzeba uważać. No przepięknie. Ja go potem jeszcze dam, jak już będę też malować oczy i brwi, to dam sobie tutaj pod brwi i w kącikach oczu, ale naprawdę super to wygląda. Konturowanie już zrobione, ale jeszcze sobie przetestujemy z tej kolekcji taki Mix It Lip Combo 2 w 1. To jest konturówka i błyszczyk. Kolor Nude Praline 02. Fajnie, że to jest w takim zestawie. I zobaczymy, jak to wygląda. Opakowanie jest naprawdę ładne. Zresztą jak opakowanie ogólnie wszystkich tych kosmetyków z tej kolekcji. Sami zobaczcie. I sprawdzamy. Tu jest konturówka. Konturówka jest wykręcana. No ile jej jest? Zobaczmy. Sporo. Konturówki jest sporo. O, tyle. Ok. Więc malujemy. Bardzo gładko sunie po ustach. Jest też taka odrobinę kremowa. Kolor też jest taki naturalny. Ok, konturówkę już nałożyłam. Tak się prezentuje. Bardzo ładny kolor, naturalny. Na ustach też bardzo przyjemna. Zobaczymy ten błyszczyk.
Tak wygląda błyszczyk. Zapach. Ej, powiem Wam, że zapach jest nieprzyjemny. W ogóle nie jest słodki, ale no też nie oczekuję, że każdy kosmetyk będzie pachnieć słodko, ale ten zapach mi się nie podoba. No nic, zobaczymy, jak wygląda na ustach. Dobrze się maluje, to na pewno mogę powiedzieć. Aplikator też jest fajny, bo jest precyzyjny. Ok, mamy to. Tak to się prezentuje. Podoba mi się, naprawdę. To jest naturalny taki kolor, ale to nie jest też taki jasny nudziak. To na pewno nie, ale taki pomiędzy. Więc dobra, to już mamy wszystko. Ja dokończę teraz makijaż i wrócę do Was z efektem końcowym. Wracam do Was z efektem końcowym i powiem Wam, że wygląda to naprawdę pięknie moim zdaniem. Makijaż wygląda bardzo naturalnie, świeżo, młodo. Naprawdę bardzo mi się podoba. Zobaczcie jeszcze z bliska. No naprawdę jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. Dajcie znać w komentarzu, co Wy myślicie. I powiem Wam, że naprawdę te kosmetyki dają naturalny efekt i ten efekt można sobie budować. Więc jak chcecie trochę mocniejszy efekt, to nie ma problemu. Po prostu dodajecie więcej tych produktów i nie ma problemu. Nic się nie waży. Wygląda to nadal świeżo. No po prostu te produkty są jak masełko, naprawdę. Jestem mega <laughs> zadowolona z tego efektu. Skóra wygląda tak przede wszystkim zdrowo, świetliście. Zresztą sami widzicie. Więc naprawdę super. Co do ust, do tego miksu konturówka i błyszczyk, też jestem zadowolona. Ten błyszczyk jest bardzo delikatny na ustach. Ja praktycznie w ogóle nie czuję, żebym miała coś na ustach, a jak już, to jest takie uczucie przyjemne, takiej maski nawilżającej, więc super. Kolor też ładny, taki standardowy. Więc oceniam tę kolekcję jak najbardziej pozytywnie, ale powiem Wam, że już widzę, że następnym razem Dodam sobie tego wszystkiego odrobinę więcej, ale nawet efekt jednej warstwy tych produktów już wygląda świetnie. To po prostu zależy też może od humoru, czy od preferencji, czy wolicie jednak mocniejszy efekt, ale naprawdę nawet z tej jednej warstwy jestem bardzo zadowolona. I tak na koniec powiem Wam jeszcze, że te produkty na pewno sprawdzą się osobom początkującym, jeżeli chodzi właśnie o to konturowanie kremowe, bo tym nie zrobicie sobie krzywdy. Naprawdę, tak jak już wspominałam, to się bardzo dobrze blenduje, nie zrobicie sobie żadnych plam i smug, także naprawdę polecam. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie koniecznie kciuka w górę oraz subskrypcję kanału, kto jeszcze tego nie robi. I napiszcie mi w komentarzu, czy może chcecie, żebym coś jeszcze przetestowała tutaj na kanale, to ja z chęcią to zrobię. I widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!